Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Wojciech Warmuz, jestem właścicielem firmy Warmuz Baits. Zanim powiem Wam w paru zdaniach, co przygotowaliśmy na dwa tysiące szesnasty rok, przypomnę, ci co łowią na nasze produkty pewnie wiedzą, ale ci co jeszcze nie łowią i zamierzają spróbować w nowym roku, pokrótce. Firma Warmuz Baits posiada, bynajmniej posiadała, bez tych nowości, o których zaraz powiem, cztery serie zapachowe kulek. Nuty słodkie, Donald, Czarna Mamba, Hacker oraz serię śmierdzącą Skorupiaki. Do tych kulek oczywiście do każdej serii można dokupić dipy, liquidy, kulki pływające, pop-upy okrągłe oraz mniejsze dumbbellsy. Kulki występują w średnicach szesnaście milimetrów, dwadzieścia milimetrów oraz dwadzieścia cztery milimetry. Co na nowy rok? Na nowy rok przygotowaliśmy dwie serie zapachowe. Seria śmierdząca o nazwie Punkt G oraz truskawka krem. Ci, którzy łowią na nasze kulki, mieli okazję już spróbować naszą serię śmierdzącą o nazwie Punkt G. Bardzo nam zależało na tym, żeby karpiarze na jesień już zapoznali się z, z tą serią zapachową. Odnośnie truskawki krem. Jest to kulka, jak sami wiecie, słodka. Dlaczego zależało nam na tej truskawce bardzo? Dlatego, że większość, na większości łowisk dużo karpiarzy używa tą nutę zapachową, czyli truskawkę. Jest to kulka, która bawi dodatkowo, wabi dodatkowo, przepraszam, karpie oraz amury. Wydaje mi się, że to, może nie wydaje mi się, jestem pewny, że ta seria będzie masakryczna bomba dla karpiarzy na nowy sezon. Przekonany jestem, że bardzo dużo ryb zostanie złowionych na tą serię. Jest to połączenie truskawki oraz kremu, czyli no, nie da się tego tak do kamery opowiedzieć, to trzeba po prostu powąchać. Bardzo silny aromat. Odnośnie targów, bo wie, jak sami wiecie, za kilka dni targi pierwsze Rybomania Lublin, dwudziesty ósmy listopad. Ci, którzy przyjadą na targi do Lublina, będą już mogli zakupić truskawkę krem. Jest to taka niespodzianka dla naszych klientów, żeby już mogli sobie nabyć tą kuleczkę i zapoznać się z nutką zapachową, a ci, którzy wybierają się gdzieś tam na ciepłe wody w zimie, też będą mieli okazję już spróbować łowić karpie na tą kulkę. Na Rybomanii w Lublinie produkty nasze znajdziecie na stoisku sklepu Carp Shop oraz na stoisku sklepu Haczyk. My osobiście będziemy na stoisku Carp Shop. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie, postaram się znaleźć dla każdego czas, postaram się porozmawiać z Wami. Jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam na targi do Lublina.
Odnośnie targów Rybomania Poznań i Rybomania Katowice, oczywiście będziemy na tych dwóch edycjach targów już z całym naszym towarem, z całym naszym asortymentem, z całym naszym teamem, gdzie bardzo serdecznie Was zapraszamy. Tam będziemy mieli dużo więcej czasu dla Was. Jeżeli chodzi o nowości na dwa tysiące szesnasty rok, to pewnie tak jak zauważyliście, produkty nasze będą pakowane w wiaderka trzy kilogramy. Każda seria zapachowa i każda średnica będzie dostępna od nowego roku w takim właśnie wiadereczku. Co tu dużo mówić? No zapraszamy już za kilka dni do Lublina, a w nowym roku spotykamy się w lutym w Poznaniu oraz w marcu w Katowicach. Do zobaczenia, cześć.